Cześć! Dziś wyjaśnię, jak obiektywnie porównywać ze sobą paroprzepuszczalność membran. W materiale siódmym wyjaśniłem, że porównywanie membran dachowych parametrami paroprzepuszczalności wyrażonymi w gramach na metr kwadratowy na dwadzieścia cztery godziny może być błędem. Tym razem wyjaśnię współczynnik S D. Te współczynniki podawane przy membranach dachowych można do siebie porównywać bezpośrednio. Jest to podstawowy parametr membran dachowych świadczących o poziomie oddychalności, paroprzepuszczalności, a technicznie rzecz ujmując o poziomie otwartości dyfuzyjnej. Tu jeszcze raz zapraszam do materiału siedem. Zrozumienie, o co chodzi ze współczynnikiem S D, jest w sumie bardzo proste. Aby to wyjaśnić, przygotowałem kawałek krokwi, kawałek membrany i kawałek kondruaty. Zrobię teraz zbliżenie. Współczynnik S D dla membrany mówi nam, jak grubą warstwą powietrza możemy zastąpić tę membranę, aby efekt oporu dyfuzyjnego, czyli paroprzepuszczalności, był ten sam. To dla zobrazowania dwa przykłady. Jeżeli współczynnik S D dla tej membrany wynosi na przykład trzy centymetry, to znaczy, że my tę membranę możemy zastąpić warstwą powietrza o grubości trzech centymetrów. Efekt paroprzepuszczalności, efekt otwartości dyfuzyjnej będzie dla membrany i tej warstwy powietrza taki sam. Przykład drugi. Powiedzmy, że współczynnik S D dla tej membrany wynosi dziesięć centymetrów. To znaczy, że my tę membranę możemy zastąpić warstwą powietrza grubości dziesięciu centymetrów. Efekt oporu dyfuzyjnego, efekt paroprzepuszczalności dla tej membrany i dla tej warstwy powietrza będzie taki sam. To spróbujmy jeszcze do tego przyłożyć miarkę. Współczynnik S D mówi nam, jaką warstwą powietrza, jak grubą warstwą powietrza możemy zastąpić membranę, aby opór dyfuzyjny membrany, tej membrany i tej warstwy powietrza był ten sam. Im współczynnik S D będzie mniejszy, tym opór dyfuzyjny również będzie mniejszy. Paroprzepuszczalność rośnie.
Zwrócę uwagę jeszcze na jedną ważną rzecz. Nie ma większego znaczenia, czy współczynnik S D dla membrany wynosi trzy czy cztery centymetry. To są bezsensowne wyścigi. Współczynnik S D dla membran otwartych dyfuzyjnie, tych, do których od spodu można dotknąć ociepleniem, wynosi zazwyczaj kilka, kilkanaście centymetrów. Wiele ciekawych pojęć z branży dachowej wyjaśnionych jest w słowniku terminów i nazw dekarskich, którego mam przyjemność być współautorem. Słownik wydało Polskie Stowarzyszenie Dekarzy. Dostępne jest online na stronie P S D. Link podaję w opisie. No to wiesz już więcej. Podejmuj decyzję świadomie. Do zobaczenia następnym razem.